Poniższy materiał wideo oraz obrazy zostały stworzone przy użyciu sztucznej inteligencji A I. Nic z tego, co zobaczysz, nie jest prawdziwe. Nikt nie ucierpiał podczas realizacji tego materiału. Osobom o słabszych nerwach zalecamy wyłączenie filmu. Jest to kreatywny test pokazujący, jak daleko może dziś sięgnąć sztuczna inteligencja. Traktujcie to jak film akcji. Przesadzone, fikcyjne i stworzone wyłącznie dla zabawy. Wszystko z przymrużeniem oka. Wasz PolishPiff.
Dawaj szybko, zanim ktoś zobaczy. O rany!
To ile pani wydała na te fajerwerki?
No kurwa, tak żeby nie kłamać, to powiem ci, że poszło pięć kół. <laughs> Ale takie bogate pięć, raczej sześć.
No ale coś raz się żyje.
O, o kurwa!
Proszę pani, co tu się stało?
A co się stało? Co się stało? Kurwa, sam zobacz, o! Kurwa, mówi, to kurwa dziadek spalił całą stodołę. Auto też chuj strzelił.
O, jednego jeszcze znalazłem.
No Józia, zapalaj. Już patrz, iskry idą.
O rany leci.
Kurwa, ale jaja!
Maryśka, widziałaś?
Cały kiosk poszedł!
Panie, co pan w ogóle robi?
Patrz, odpalamy. O ja pier...
Nie ci! No i po sprawie!
Gdzie pani tak pędzi?
Kurwa, gdzie idę, gdzie idę? Po małpki do chuja!
O, ojej!
O, dawaj małpki! E, zaczynamy, dziewczyny. Oho, uwaga!
O ja pierdolę! W auto poleciała! O, ho, ho, ho.
Dobra, odpalone! Jazda, uciekaj! O kurwa! No jazda, kurwa! A jazda, kurwa!
Dziadek, żyjesz?
Proszę, słucham?
Dawaj dwie małpki, kurwa! I to szybko! Au! Małpki, małpki, małpki! Au!
Patrz teraz.
Co to kurwa?
Uciekaj, dziadek, uciekaj!
No, pokaż, pokaż. Ci, patrz, już się pali, dawaj. <laughs> Szybko, szybko!
No to ogień, kurwa.
O kurwa!
Jo, jo, Wigilia, wszyscy razem! Hej, hej, hej!
O kurwa! Uważaj! Jezu Maria!
Za kurwa mać.
Ja nie mogę, ja nie mogę. Mój telefon!
Kuba, nie biegaj!
Porzuć, kurwa, ja ci dam! Zobaczysz!
Co tu się dzieje? O co taka awantura?
A zobaczcie, co ten pajac! Kurwa, całe oszczędności puścił na te fajerwerki!
O kurwa.
A co ty narobiłeś, ty kret... Kurwa, cała poleciała!